Hej, cześć, witajcie, ja jestem Dawid z kanału CryptoStart i dzisiaj przedstawię wam na tym kanale pierwszy kran, który będą pojawiać się oczywiście częściej, będą się pojawiać różne krany. Na pierwszy rzut idzie RollerCoin, który jest, tak myślę, że jednym z bardziej przystępnych kranów, bo no jest dosyć przyjemny, gdzieś tam w tle można sobie go robić i tak dalej i gdzieś tam sobie zarabiać tę kryptowalutę różną, także myślę, że jest fajnym kranem takim właśnie na start dla nowych osób, które jeszcze nigdy wcześniej nie bawiły się w żadne krany kompletnie. Jest to fajna rzecz na pewno, żeby zacząć i mniej więcej zrozumieć, na czym polega właśnie bawienie się ogólnie w krany kryptowalut, także myślę, że to jest fajny odcinek jako pierwszy, jako taki właśnie start, żeby sobie obejrzeć, ogólnie też wytłumaczę mniej więcej, jak działa kalkulator, bo dużo osób nie wie, jak działa kalkulator do RollerCoina, albo nie wie, jak go używać, albo nawet nie wie, że taki istnieje. Także zapraszam na odcinek, będzie myślę, że ciekawie, bo fajny jest kran do przedstawienia. Także przechodząc do rzeczy, mamy tutaj stronę RollerCoin, której oczywiście macie link w opisie. Sam kran RollerCoin jest już na rynku bardzo długo, bo od 2018, także już sobie liczy tak naprawdę 3 lata. Wręcz niedawno była właśnie rocznica, z której do okazji wydali specjalną koparkę na 3 lata. Ale pomału, bo zapewne jeszcze jest kilka osób, które kompletnie nie wiedzą, co tu się dzieje. Także na start chciałem powiedzieć tutaj, że kiedy tutaj wchodzimy, nie mam dosłownie nic. Mamy taki pusty pokój i taki mały komputer, nie taki duży, tylko taki mniejszy. Ale zaraz wytłumaczę, jak zrobić taki większy i półkę i tak. Tu macie, jak widzicie, pierwszą koparkę, którą sobie kupiłem. Także ogólnie RollerCoin polega na tym, że gramy sobie w gry. W zakładce Games po zalogowaniu czy tam zarejestrowaniu macie różne gry, które możecie dowolno wybrać. Jest tutaj kilka, także myślę, że spoko. Te gry są bardzo proste, trwają mniej więcej po 30 sekund, także powiedzmy, że sobie zaprezentuję wam tą grę. Jest to zwykłe tak naprawdę odbijanie piłeczki i rozwalanie tych kostek, także jest to no bardzo prosta gra. Odbijamy sobie tą piłeczkę, rozwalamy te kostki i dzięki temu dostaniemy moc. Moc, którą oczywiście możemy zamienić na kryptowaluty. Zaraz wam pokażę dokładniej, o co chodzi, tylko skończymy sobie tą grę. Jak widzicie, ona jest bardzo prosta, tak samo te inne są bardzo proste do ogarnięcia. I jak widzicie, dostaliśmy tutaj 640 punktów i nasza moc tutaj jest pokazana 130 THS w moim przypadku. Klikamy sobie Join Power, czyli żeby dostać tę moc. Wtedy ładuje się tak jakby tutaj ładowanie, po prostu komputerek przeładany niby. Oczywiście to jest wiadomo, żeby zatrzymać tutaj człowieka na tej stronie, żeby tej reklamy jeszcze powyświetlał, żeby strona jakieś tam dorobiła sobie, także o to mniej więcej chodzi. I teraz, jak widzicie, mam tutaj znowu ten ekran z wszystkimi grami, na którym możemy znowu wybrać jakąś grę. My wrócimy sobie tutaj, jak widzicie, na tą zakładkę dom, czyli do tego miejsca, gdzie byliśmy, do pokoju naszego. I teraz pokażę wam mniej więcej, o co chodzi. Tak, na początku My Power. O co chodzi z My Power? My Power to jest moc, którą posiadacie i którą rozdzielacie na dane rzeczy. Od góry mamy Bitcoina, oczywiście, czyli kopanie Bitcoina, Doge'a, Ethereum i Rollercoin Token. Co to jest ten token? Zaraz wyjaśnię. Na początku chciałem tylko powiedzieć, że tutaj macie guzik Split Power, w którym możecie zmieniać moc danego, no po prostu co chcecie kopać, nie? Na przykład chcecie kopać 50% Bitcoina i 50% Doge'a, nie? Wtedy macie w moim przypadku 65 THS-ów na to i na to. I wtedy kopiecie po połowę, nie? Znaczy ogólnie jak kopiecie, macie taką małą moc jak ja mam, no bo 130 THS-ów to jest bardzo mało, to nie opłaca się raczej rozdzielać, raczej kopcie jedno, ale w przypadku jakichś większych mocy to można sobie rozdzielić, jak na przykład chcecie kopać trochę bitcoina do wypłaty i jeszcze trochę roll tokena na koparki. Bo tak, macie tutaj dostępne koparki, które wyglądają na przykład w ten sposób. To jest taka jedna z najmniejszych koparek, taka najtańsza, którą możecie kupić tutaj w zakładce sklep. Najpierw musicie kupić oczywiście półkę, którą jeśli wejdziecie z mojego linku polecającego, dostaniecie jakieś tam satoshi, które będziecie mogli zamienić sobie właśnie na tokeny, bo widzę, że teraz za tokeny w ogóle się kupuje półki, kiedyś się kupowało za satoshi te półeczki, także teraz za tokeny zapewne teraz dostajecie jakąś tam małą ilość satoshi, które możecie zamienić na tokeny, albo po prostu małą ilość tokenów, nie wiem, jak teraz jest. A tutaj w zakładce Miners mamy właśnie nasze koparki, które możecie kupować. Na przykład ja mam już kupioną tą za 17 tokenów, co jest no taką małą, bo widzicie, jak tu mam 14 tysięcy GHS, czyli to się równa około 14 THS-ów, gdzie za gierkę dostaje się średnio 1000, czyli 1 THS, czyli no mniej więcej 14 gierek mniej, tak jakby. Także no jest to czasochłonne na pewno, bo żeby zdobyć jakąś koparkę lepszą, na przykład tą El Monstero, która ma aż 110 tysięcy GHS-ów, czyli 110 THS-ów, co już jest, no myślę, że fajnym wynikiem. Musimy zapłacić aż 99 tokenów, ale na pewno jest do zrobienia. Pamiętajcie, że możecie grać tutaj też sami, więc możecie po prostu nabijać sobie tę moc i tak naprawdę farmić sobie później właśnie te tokeny, które są tutaj, jak widzicie. Następnie mamy Network Power. Network Power to jest siła, którą aktualnie jakby posiada wszyscy użytkownicy na stronie, tak? Czyli jakby taka moc jest jakby wtłoczona, że tak powiem, w kopanie tokena, taka w Ethereum, taka w Doge i tak samo w Bitcoina. I to macie jakby całość.
I tutaj ostatnia zakładka jakby tego typu lewej menu to jest jaka aktualnie jest nagroda bloku, czyli jak widzicie, ja tutaj mam nagrodę bloku 0,63 satoshi, czyli no pół, o jak widzicie teraz akurat się wykopał blok i dostałem tę nagrodę, czyli te 0,63, czyli pół satoshi. Co 5 minut z tego, albo co 10, nie jestem pewien, musimy to sprawdzić, ale mniej więcej to tyle się dostaje i to właśnie tak samo macie pokazane właśnie ile dostajecie. Jeśli o to chodzi, więc teraz wam jeszcze mogę pokazać. Generalnie to jak kupić sobie jakiś domek, to on się pojawi tutaj, także on się nie pojawi od razu tutaj, tylko musicie go stąd wyciągnąć tutaj, także nie martwcie się, że się nie pojawił. I teraz tak, co wam jeszcze pokazać chciałem. Chciałbym wam jeszcze zaprezentować w portfelu, oczywiście macie tutaj portfel, z którego możecie oczywiście wypłacać dane sobie tej kryptowaluty lub po prostu zamieniać sobie kryptowaluty na danym dla token. Na przykład właśnie możecie sobie zamienić na jeden token RLT kosztuje, czyli tam Rollercoin token kosztuje 2 Doge lub 2000 Satoshi. No także myślę, że nie jest tak dużo, na przykład jakbyście chcieli kupić sobie tą najdroższą koparkę, byście potrzebowali dokładnie 99 tokenów, no czyli 200 tysięcy Satoshi lub 200 Doge'a. Także wtedy byście mieli te 100 THS-ów i to już by coś tam zarabiało. I teraz ważna rzecz, bo dużo osób nie wie, jak liczyć sobie, ile właśnie będą zarabiać. Także ja tutaj pokażę. Na stronie Rollerbuddy, która będzie oczywiście podana w opisie. To jest taki kalkulator właśnie do strony Rollercoin, na którym możecie sobie wyliczyć, ile dokładnie będzie zarabiać. I teraz jak obliczyć, ile właśnie będzie zarabiać. W pierwszej zakładce, czyli Enter Network Power for this Desired Coin, wpisujemy sobie ile, znaczy jaka jest aktualna moc internetu dla danego coina, czyli na przykład chcemy sobie obliczyć, ile będę kopał właśnie na przykład Satoshi przy jakiejś mocy, czyli na przykład bierzemy sobie Satoshi, no bo chcemy kopać bitcoina i wpisujemy tutaj sobie do pierwszej rubryczki. Zgadza się, mamy EHS-y, tutaj też mamy EHS, czyli się zgadza. Teraz tutaj mamy Enter Your Desired Coal Power, czyli jaką my będziemy mieli moc. Aktualnie mam 130, ale oczywiście możemy sobie, i tutaj wybieramy, możemy liczyć na więcej, a tutaj wybieramy oczywiście bitcoina, no bo chcemy bitcoina liczyć. I klikamy Calculate, chociaż to się zmienia samo. Jak widzicie, obliczyło nam, że expected reward to jest 63, 0,63 satoshi, co oczywiście się zgadza z tym, co jest napisane na stronie, tutaj też jest 0,63 satoshi. Także jak widzicie, wszystko się zgadza i teraz możemy sobie zobaczyć, że dziennie dostaniemy prawie 100 satoshi, tygodniowo 600, a miesięcznie 2700. Także no jest to niedużo, bo mam niedużo mocy, ale przykładowo możemy sobie liczyć, że będziemy sobie grać 100 gier dziennie. 100 gier dziennie razy wystarczy policzyć po prostu 7, czyli wyjdzie 700 THS-ów. Wpisujemy 700 THS-ów i uwaga, wychodzi nam, że Dziennie zarobimy 500 satoshi, tygodniowo zarobimy sobie 3439 satoshi, a miesięcznie aż prawie 15 tysięcy satoshi, czyli jest to już jakaś ilość, gdzie 700 satoshi, znaczy 700 THS-ów, czyli 100 gierek dziennie to nie jest tak dużo, bo 100 gierek dziennie to jest około półtora godziny, myślę, do zrobienia, także no, myślę, że to jest 700 THS-ów, to nie jest tak dużo, a jak widzicie, mamy już całkiem fajny zarobek, bo mamy już 15 tysięcy satoshi, które później możemy sobie oczywiście wymieniać na przykład na roll tokeny i zmniejszać sobie tą ilość tych gierek dziennych, że będziecie musieli mniej grać, a będziecie tyle samo zarabiać. Albo będziecie grali tyle samo, albo będziecie coraz więcej zarabiali. Więc myślę, że jest to fajny sposób właśnie na zarobek, ponieważ jest to, możecie po jakimś czasie zbudować sobie tak zwany pasywny zarobek, przepraszam. Także no, bardzo fajna rzecz. Co by tu jeszcze więcej powiedzieć? Myślę, że większość wytłumaczyłem, jeśli chodzi o to. Możemy pokazać sobie jakiś tutaj top tych najlepszych kopaczy. Na przykład mam tutaj top 1, 3 tutaj i to jest gracz numer 1, który, zobaczcie, ma tak naprawdę pierwszy pokój cały wręcz wypełniony tymi koparkami. Tak samo drugi, tak samo trzeci, tak samo czwarty, tutaj ma jakiś inny na przykład. No, ale on ma, co ciekawe, ma tak, z samego gierek ma 65 THS-ów, czyli zobaczcie, on gra około, no myślę, że te 65 gierek może zagrać sobie w pierwszy dzień tygodnia i później już to sobie zostawić. A z samych koparek ma 20 PHS-ów i zaraz zobaczcie, możemy sobie liczyć, że skoro ma 20 PHS-ów, możemy sobie wpisać 20 i zobaczymy, że on kopie miesięcznie 421 tysięcy satoshi, co oznacza, że kopie około tysiaka miesięcznie przy tych koparkach. Wiadomo, że to jest bardzo dużo koparek i nie dojdziecie do tego na przykład w rok, ale to jest tak, że no wiadomo, możecie zainwestować, to będzie dużo szybciej, no ale powiedzmy sobie szczerze, no jest to już bardzo fajny zarobek, a nawet nie musicie mieć tyle, po prostu możecie mieć nawet, nie wiem, z 2 PHS możecie zrobić po prostu ręcznie normalnie i zobaczcie, to już jest 42 tysiące satoshi, czyli możecie zrobić sobie 2 PHS ręcznie, bo to jest, no wystarczy, że weźmiecie sobie kalkulator i obliczycie sobie na przykład 400, powiedzmy, no może nie 400, to jest 400 gierek jest ciężko zagrać dziennie, bo to trzeba tak jakby powiedzieć, tydzień możecie zagrać te 400 dziennie, ale później już wam się nie będzie chciało, to muszę, mówię z własnego doświadczenia. Na przykład razy 7, ile to wyjdzie? 2100, to widzicie, macie 300 gierek i to jest 2100 PHS-ów i to już jest taka liczba, że macie 42 miesięcznie, czyli w 5 miesięcy jesteście w stanie nazbierać tak naprawdę na tą najlepszą koparkę, znaczy na najlepszą, nie najlepszą, tylko na ten El Monster, o którym pokazywałem, czyli na tą. Generalnie to podczas montowania tego odcinka przypomniało mi się o jednej ważnej rzeczy na Rollercoinie.
Którą jest poziom waszego komputera, który macie tutaj pokazany. Ja w tym przypadku mam PC Name Roll Mac Pro i jest tu ważna rzecz, czyli Power Holding i ja tu mam 7 days. Chodzi mniej więcej o to, że jak widzicie, to jest level czwarty, to jest maksymalny level. On dostaje się go po 60 wygranych, jeśli dobrze pamiętam. Ten najlepszy komputer, który naszą moc będzie trzymał przez 7 dni. Jeśli zagramy codziennie jedną gierkę, czyli 24 godziny na to, żeby zagrać jedną gierkę, to będzie nasza moc się trzymała przez 7 dni. Bo dużo osób nie wie, jak to mniej więcej działa, ale jeśli zagramy sobie te 60 gier i je wygramy, to wtedy mamy komputer właśnie ten najlepszy i on trzyma naszą moc przez 7 dni. Czyli jeżeli zagracie w poniedziałek gierkę, znaczy na przykład 20 gierek i zdobędziecie z tego 20 THS-ów, to za tydzień w poniedziałek o tej samej godzinie te THS-y zaczną powoli znikać, tak? Bo będziecie grać jakieś tam ileś gierek, na 20 gierek trwa jakiś tam czas, więc po prostu przez ten okres będzie znikać wam moc, bo dużo osób nie wie, dlaczego im znika moc, więc chciałbym, żeby nie było komentarzy typu mi zniknęła moc po tygodniu czy coś takiego, czy nawet szybciej, bo jeśli na przykład zagracie 20 gierek i je wygracie, to nie będziecie mieli na tydzień mocy, czy tylko na 24 godziny chyba. Także no, jeśli po prostu macie najlepszy komputer, to po tygodniu równo moc, którą zagracie, znika. Czyli zagrając w poniedziałek, w następny poniedziałek moc znika. Także no najlepiej grać codziennie tyle samo gierek, na przykład 200 gierek codziennie, czy tam 300 gierek codziennie, wtedy macie moc stałą taką samą. Także no, kontynuując. No czyli to już jest jakieś tam 110 GHS-ów, czyli to już jest jakaś liczba, to jest 110 THS-ów, które będziecie musieli mniej grać. Także no, jest to już jakaś tam liczba, wiadomo, że to nie przychodzi od razu, że trzeba trochę pograć, ale myślę, że jest warto, bo to jest taka inwestycja w przyszłość, która tak naprawdę ta strona RollerCoin oczywiście nie wiadomo, kiedy upadnie, więc może upaść w każdej chwili, teoretycznie, ale no oni z tego na pewno dużo zarabiają, także myślę, że póki kryptowaluty trzymają się tak, jak się trzymają, to tak naprawdę nie ma co tutaj myśleć o jakimśkolwiek zamykaniu, bo RollerCoin wypłaca od dawna i są w pełni legit i zarabiają sobie na tej stronie na pewno też dużo, także no na pewno nie myślą o tym, żeby cokolwiek tutaj zmieniać. Także no wszystkich zapraszam, bo na pewno strona jeszcze trochę postoi. Myślę, że rok, dwa to jest minimum, jakie postoi ta stronka, także możecie sobie na spokojnie w rok zrobić jakieś tam pasywek zarobny, zarobek pasywny i później już tylko sobie realizować zyski. Także no jest to naprawdę ciekawy projekt, ciekawa strona do obczajenia. Oczywiście link macie w pierwszej lince opisu, także zapraszam do rejestrowania się i grania. Oczywiście im szybciej zaczniecie, tym lepiej, bo wiadomo, kryptowaluty to jest bardziej taka inwestycja długoterminowa, także wiadomo, zacznijcie już dzisiaj tak naprawdę, żeby za miesiąc mieć już coś z tego. Także no, zapraszam jeszcze raz serdecznie, pierwszy link w opisie, RollerCoin i oczywiście Rollerbuddy też wam podam w opisie, żebyście mogli sobie obliczać właśnie, ile będziecie zarabiać. No i w tym odcinku też było tyle. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie i cześć.
But that's Alright. Hush.